Podczas konferencji Europejskie Forum Finansowania Mikro, Małych i Średnich Przedsiębiorstw mówił pan, że Bank Ochrony Środowiska uczestniczy praktycznie we wszystkich programach publicznego wsparcia małych i średnich przedsiębiorstw.
Tak, precyzując, Bank Ochrony Środowiska uczestniczy we wszystkich programach gwarancyjnych, które są wdrażane przez Bank Gospodarstwa Krajowego, z czego zdecydowana większość jest kierowana do małych i średnich przedsiębiorstw. Bierzemy także udział w programach, które uatrakcyjniają kredyty bankowe, chociażby tak zwany kredyt ekologiczny w ramach programu Funduszu Europejskiego dla Nowoczesnej Gospodarki. Nie wchodząc w szczegóły, jest to kredyt bankowy połączony z dotacją, którą udziela BGK. Ale to, co nas odróżnia od innych banków, to to, że jesteśmy bardzo aktywni w innym obszarze funduszy unijnych, to znaczy w pożyczkach, które są oferowane w poszczególnych regionach. To są środki unijne, ale nie pochodzące z programów tak zwanych centralnych, tylko z programów regionalnych. I Bank Ochrony Środowiska oferuje takie preferencyjne, bardzo nisko oprocentowane pożyczki, czasami połączone z dotacjami, już w 9 województwach. Ponieważ jesteśmy Bankiem Ochrony Środowiska, mamy swoją misję, to wszystkie te programy, o których mówię, te programy regionalne plus część instrumentów z programów krajowych dotyczy poprawy efektywności energetycznej w przedsiębiorstwach, budowy instalacji OZE oraz gospodarki w obiegu zamkniętym.
No ale jak rozumiem, przedsiębiorcy, którzy chcą realizować inwestycje w innych obszarach, też mogą zgłosić się do BOŚ-a.
Oczywiście, natomiast to, co podkreślam, mówię o takich instrumentach, które oferują znacznie bardziej atrakcyjne finansowanie niż komercyjne. Zapraszamy przedsiębiorstwa do tego, żeby przychodziły do nas po finansowanie inwestycji w innych obszarach czy po finansowanie obrotowe. Natomiast dzisiaj w trakcie panelu koncentrowałem się na tych produktach, na tych instrumentach, które dają szansę przedsiębiorcom na realizację inwestycji, które poprawiają ich konkurencyjność na rynku, zmniejszają koszty zużycia energii i jednocześnie niosą ze sobą bardzo niski koszt finansowania. Przykład, wspomniane przeze mnie pożyczki unijne w niektórych województwach są oprocentowane na poziomie 1%. Nie 1% nad WIBOR, tylko 1% stałe oprocentowanie w skali roku i jeszcze to niskie oprocentowanie jest wzmacniane w niektórych przypadkach przez dotację, która spłaca część kapitału pożyczki.
No ale tak czy owak, te pieniądze trzeba zwrócić. Przedsiębiorca je pożycza przecież. Ale BOŚ słynie z tego, że ma grono doradców ekologicznych, którzy doradzają przedsiębiorcom. I teraz pytanie jest takie, czy jeżeli przedsiębiorca przychodzi z jakimś projektem, jakimś pomysłem po to finansowanie, nawet tak atrakcyjne, to czy eksperci waszego banku jakby patrzą na ten projekt i mówią, czy ten projekt ma sens ekonomiczny, czy nie ma sensu ekonomicznego.
W sumie w pytaniu pana redaktora znalazła się odpowiedź. Jedną z cech, która odróżnia Bank Ochrony Środowiska od innych banków, jest to, że już od lat mamy w swoich zasobach, nieładne słowo, wśród naszej kadry, to są moi koleżanki i koledzy, inżynierów ekologów. Taki inżynier ekolog pracuje w każdym z miast wojewódzkich i to są osoby, fachowcy, praktycy, którzy są w stanie podpowiedzieć klientowi, który ma pomysł na finansowanie instalacji OZE, jakie powinny być parametry takiej instalacji. Czyli z jednej strony oferujemy finansowanie najczęściej bardzo preferencyjnie to, o którym wspominałem, a jednocześnie możemy podpowiedzieć klientowi, przedsiębiorcy, w jaki sposób tą transakcję, tą inwestycję przygotować. Wspomniałem o tym, że to nas odróżnia, a odróżnia nas też to, że specjalizujemy się od lat w finansowaniu inwestycji proekologicznych. To jest elementem naszej misji, a celem jest zbudowanie portfela, cudzysłów, zielonego o wartości co najmniej 50%. Stąd też te środki unijne, które udaje się nam przyciągnąć mnie i zespołowi do banku, mają na celu uatrakcyjnienie naszej oferty w zakresie finansowania proekologicznego, czyli zgodnego z naszą strategią.
Jeżeli słucha nas jakiś przedsiębiorca, to jeśli chciałby skorzystać z tego kredytu, o którym pan powiedział, oprocentowanego 1%, to te informacje o tych programach znajdzie na stronach banku?
Oczywiście. Ja mówiłem w panelu, że niestety jedną z ułomności tego systemu finansowania unijnego jest jego skomplikowanie i rozdrobnienie. Też wspominałem tu przed chwilą, że mamy ofertę w 9 województwach i ten 1% to jest 1% w jednym województwie, w innym to może być 1,5%, ale to ciągle jest oprocentowanie zdecydowanie poniżej wartości rynkowych, czyli w 9 województwach mamy ofertę bardzo atrakcyjną, bazującą na środkach unijnych i możemy oferować inwestycyjne pożyczki, natomiast przedsiębiorcom z terenu całego kraju oferujemy chociażby kredyt zabezpieczony gwarancją Ecomax. To jest bardzo ciekawy instrument, tu dwa słowa powiem, ponieważ to jest gwarancja, która zabezpiecza bezkosztowo dla przedsiębiorcy 80% kwoty kredytu, a jeśli wnioskodawcą jest firma sektora MŚP, wtedy oprócz tej bezpłatnej gwarancji BGK oferuje 20% spłaty kredytu. Czyli bierze pan kredyt w wysokości 1 000 000 złotych, z czego 800 tysięcy jest bezpłatnie zabezpieczone gwarancją, a jak pan zrealizuje inwestycję, chociażby ociepli swój budynek usługowy, wymieni pan urządzenie na mniej energochłonne, wymieni pan oświetlenie, to BGK udzieli dotacji, która spłaci 20% kapitału kredytu.